Witajcie, nazywam się Alicja Szulewa i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam sposób tworzenia pudełka origami. Będziemy potrzebować dwóch kartek kwadratowych. Jedna ma wymiary 21 cm na 21 cm, druga 20 cm na 20 cm. Ja wezmę sobie tę mniejszą. Za pomocą linijki i ołówka wyznaczamy środek kwadratu. Boki kierujemy do wyznaczonego punktu. Kartkę układamy w taki sposób i kierujemy dolną część do środka. Tak samo działamy z częścią górną. Kartkę rozkładamy i składamy boki. Całą kartkę należy rozłożyć. Wyrównujemy zagięcia, składając prawą stronę i lewą stronę. I teraz zginamy widoczny tu kwadrat z prawej strony oraz z lewej strony. Teraz górną część kierujemy do środka. Odwracamy, składamy kwadrat na pół z prawej i lewej strony. I ponownie całość kierujemy do środka. Pudełko jest już gotowe. Jeśli użyjemy większego kwadratu, zrobimy z niego wieczko pudełka. Nałożymy je wówczas na pudełko mniejsze i możemy je zamknąć. Pudełko origami może posłużyć nam do przechowywania różnego rodzaju drobiazgów, albo też możemy włożyć do niego prezent. Wystarczy, że przewiążemy je dekoracyjną wstążką. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia!